Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Ze stanowiska dla komentatorów witają się z Państwem Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Czekamy na spotkanie w piłkarskiej Ekstraklasie. Pogoń Szczecin zmierzy się z Cracovią.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy. Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
A teraz spójrzmy na meczowe ustawienie drużyny Pogoni Szczecin. Na murawę wyjdą w ustawieniu cztery pięć jeden, a więc nie stawiają zdecydowanie na atak.
Tak, zagęszczenie w środku pola utrudni rywalom rozgrywanie ataku pozycyjnego, ale napastnik będzie trochę osamotniony. Czeka go dość trudne zadanie.
Ustawienie zespołu Cracovii właśnie na Państwa ekranach. No, użyją dzisiaj klasycznego wariantu ustawienia cztery pięć jeden z zagęszczonymi liniami obrony i pomocy.
Jest to trudne ustawienie dla napastnika, który często musi sam walczyć z obrońcami o górne piłki lub zastawiać się, czekając na kolegę, któremu mógłby odegrać. W tym ustawieniu ważna jest jednak dominacja w środku pola i ochrona dostępu do własnej bramki.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. No i strata piłki. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Wrzutka w pole karne. Szansa! Świetnie zablokowane uderzenie. Tomasz Podstawski. Hostikka. Gospodarze stracili najmniej goli w lidze. Są świetnie zorganizowani z tyłu. Nie dopuszczają do wielu sytuacji podbramkowych.
No, jeśli goście myślą o dobrym wyniku, muszą zagrać bardzo skoncentrowani z przodu, żeby nie skończyło się tylko na waleniu głową w mur, zagradzający drogę do bramki gospodarzy.
I tak oto tracą piłkę. Hubert Matynia. Tomasz Podstawski. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. No, może teraz. Zobaczymy, co teraz zrobi. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Tomasz Podstawski. Blisko pole karne, może strzelać. Jednak nie zaprzepaszczona szansa. Z dużej chmury mały deszcz. Mogą ich teraz skontrować. Ma piłkę, co teraz zrobi? Podanie w szesnastkę w stronę kolegów. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Odegrał ponownie piłkę. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Zobaczmy, co zrobi. Zagranie na dalszy słupek. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Mogą teraz skarcić rywali. No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Tomasz Podstawski. No, z tego miejsca można strzelać. Piłka wędruje jak po sznurku. Uwaga, strzał! Ofiarna interwencja, strzał został zablokowany. Mamy remis, ale dobrze wykonany rzut rożny może wszystko zmienić. Zagrywa w okolice dziewiątego metra. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. Ma sporo możliwości. Hostikka.
Statystyki posiadania bardzo podobne. Wynik wciąż bezbramkowy. Zdaje mi się, Darku, że obie drużyny czekają na błąd rywala. Wcześniej jednak może zabrzmieć ostatni gwizdek sędziego.
Tomasz Podstawski. Co teraz zrobi? Będzie chyba podawał. Co teraz wymyśli? Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Bramkarz spokojnie obserwował lot tej piłki. Obrońca zrobił dość, żeby utrudnić oddanie tego strzału.
Dołożyć głowę to jedno, ale trzeba jeszcze mieć trochę siły, żeby zrobić sobie więcej miejsca. A bez tego ciężko dobrze się złożyć do strzału.
Michał Helik. Cudowna seria podań. Jestem pod wrażeniem. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Zobaczymy, co teraz zrobi. Hostikka. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala.
Ma piłkę, co teraz zrobi? Przedziera się teraz ze skrzydła. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Arbiter kończy pierwszą połowę spotkania. Mamy remis. Defensywa gospodarzy jak zwykle imponuje dyscypliną. Jednak żeby wygrać, trzeba strzelić co najmniej jedną bramkę więcej od rywali.
Dużo łatwiej gra się ze świadomością, że obrona kontroluje sytuację w swojej strefie boiska.
Przed nami druga połowa, a przy piłce Cracovia. Janusz Gol. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Podanie za podaniem budują atak. Próbował, ale nie udało się. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Oddaje piłkę koledze. Hubert Matynia. Próbują uśpić czujność rywali, klepiąc piłkę bez końca między sobą. Tomasz Podstawski. No, ma miejsce na skrzydle. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Hubert Matynia. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Tomasz Podstawski! Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Oglądamy powtórkę tego gola.
Pięknie uderzył w samiusieńki róg bramki.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Przypomnę, Pogoń Szczecin prowadzi.
Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Gol. No i będziemy mieli out. Szykuje nam się zmiana. Tomasz Podstawski. Hostikka. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Dąbrowski. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Tracą piłkę po tym podaniu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Hostikka. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Niesamowicie groźnie! Bramkarz broni jak na treningu. Ma sporo możliwości. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Do końca drugiej połowy niewiele, drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza. Dośrodkowanie z rożnego. Po tym strzale piłka odbiła. Wspaniała interwencja! Co teraz zrobi? Co teraz wymyśli?
Kibice czują, że tu musi paść bramka. Doping się wzmaga. Gospodarze od dłuższego czasu dominują.
I tak oto tracą piłkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Dąbrowski. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Aj, bardzo niecelnie teraz. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami. Rozgrywają piłkę między sobą. Trzymają ją blisko własnego pola karnego. Już tylko bronią wyniku. Prowadzenie jednobramkowe Pogoni Szczecin, gracze tej drużyny przy piłce. Szukają cierpliwie okazji, podając między sobą piłkę, byle nie oddać jej rywalowi. No i piłka wędruje do rywali. Mateusz Żydowiak. Michał Helik. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Adam Frączak. Sędzia właśnie zakończył ten mecz. To bolesna porażka. Przegrali z odwiecznym rywalem. Długo nie będą mogli o tym zapomnieć.
Cóż, na pewno trochę czasu zajmie im pozbieranie się po takim ciosie.